Cześć, prezentuję Yamaha M T zero siedem z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Motocykl jest w bardzo dobrym stanie technicznym, jak i wizualnym. Oczywiście w stu procentach sprawny. Motocykl ma przejechane niespełna sześć tysięcy kilometrów, więc jego elementy eksploatacyjne też są w bardzo dobrym stanie. Jakieś minimalne ślady zużycia, no jak oczywiście zawieszenie suche, bez wycieków, tarczy, bez najmniejszego rantu czy luzu. W stanie idealnym. Klocki również. Opony są z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Niemniej jednak wyglądają bardzo dobrze. No i myślę, że ten rok jeszcze spokojnie można na nich pośmigać. Znaczy bieżnika jest bardzo dużo, natomiast chodzi bardziej o wiek opony. Tym bardziej, że to jest opona taka bardziej szosowo-turystyczna niż stricte sportowa. Wizualnie stan bardzo dobry. Motocykl pracuje prawidłowo, nie będziemy go odpalać teraz, bo chwilowo nie mam czasu, żeby go rozgrzać później. Ale oczywiście odpalę na zimno czy na ciepło. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Jak coś, to zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam.